Z Muzeum Miasta Malborka odbyła się premiera książki doktora Tomasza Glinieckiego Ostatnie oblężenie 1945 Marienburg Malbork. Jest to pierwsza książka powojenna polska w języku polskim opisująca tragizm 1945 i walki o twierdzę Malbork. Została bardzo szczegółowo opisana z dwóch stron, ze strony niemieckich żołnierzy, ale również radzieckich. Doktor Gliniecki korzystał z bardzo bogatego zbioru Federacji Rosyjskiej, ale również ze zbiorów niemieckich, więc jest to takie kompendium wiedzy na temat właśnie 45. Jest to nasza perełka muzealna. Czekaliśmy 80 lat, żeby wydać w końcu taką książkę i możemy się cieszyć, że oddajemy na Państwa ręce bardzo ciekawy zbiór historyczny opisujący ten tragiczny rok, a przy okazji zapraszam Państwa na nową wystawę Koniec i początek 1945 Marienburg Malbork, którą będzie można już oglądać od 10 maja.
Po wojnie nie bardzo wiedzieli, co zrobić z tymi datami, nie? Czyli tak 26. Stalin powiedział, że zdobyte, to zdobyte. Nie? Trudno, i to był taki czas też po wojnie, no trudno polemizować z rozkazem Stalina. Skoro Malbork był zdobyty, no to był zdobyty. No ale dobrze, no ale wiemy, że do końca nie był zdobyty, więc no, zróbmy jakby coś, żeby to wszystko ładnie ułożyć. To, o czym Państwu powiedziałem, że rano dzisiaj sobie spojrzałem w taką książkę sprzed tam 50 lat prawie, jednego z polskich historyków wojskowości, to on na przykład tam jeszcze sobie dopisał, że pod koniec stycznia, czyli tam 30 czy 31, Niemcy i tak te mosty wysadzili, znaczy ten most w ogóle jeden, nie? Że wysadzili ten most i tam nie było już o co walczyć. No i oczywiście dopisał tam, ale takie pół zdania, nie? Ale 17 się zakończyły walki. No i proszę Państwa, kłopot polega na tym, że znowu mówię, moim zdaniem, ale wynikającym z dokumentów powojennych, Rzecz miała się tak. Skoro nie wiedzieli, co z tym zrobić, to była taka komisja ówczesnej Rady Miejskiej, która miała przygotować obchody pierwsze w 1946 roku. Pierwsze obchody wyzwolenia, tak? Bo to była wtedy aktualna nazwa, wyzwolenia Malborka. No więc jak tu uczcić? I ta komisja, proszę Państwa, przygotowała tam trzy pomysły. Jeden to taką jedną z ulic trzeba przemianować, no ale to przemianujemy ją na, my się spotykamy, ta komisja, nie? My się spotkamy się 17 marca, no to zrobimy, że ta ulica będzie 17 marca. I tak, proszę Państwa, zostało. 17 marca zrobiono pierwsze obchody wyzwolenia Malborka. W związku z tym przypisano tę datę na całe dziesięciolecia. I ona została i najgorsze było to, że nikt do końca nie bardzo wiedział, skąd ona się w ogóle wzięła. No, a wzięła się z tego, że oni się wtedy spotkali.